Jak zwykle brudna szyba, ale mi to nie przeszkadza. Swoją robotę zrobię przecież. Jakby ktoś tutaj z najbliższej mojej okolicy przejeżdżał i czaił się na te słoneczniki, bo wiem, że są takie osoby, to wchodźcie na pole, zrywajcie. Nie przeszkadza mi to. Mogą pielgrzymki przyjeżdżać. Ostatnia chwila, bo zaraz będę te poplony likwidował. Będą tu buraczki w przyszłym roku. Także obrabiam się tutaj z chwastami. Właśnie wyjeżdżam na pszeniczkę, a tutaj już wjedzie fędzior pewnie. Popadało trochę. Się nie spodziewałem tego, powiem wam szczerze. Z żadnej pogody nie wynikało. Ale przejeżdżam na pole najdal-, najdalej oddalone od gospodarstwa na Bielankę. Mam nadzieję, że tam nie będzie padać. Nie padało bardziej, bo już padać to raczej na pewno nie będzie. Tam jest ponad piętnaście kilometrów. Zatrzymałem się, bo zapomniałem materiał dla Kacpra do montażu oddać, więc czekam, aż odbierze coś dla was. Na bieżąco nagrywane, zgrywane. No i koło się toczy, ale zmiany na pewno będą, bo już sobie założyłem od początku roku, że coś się musi zmienić. Ja nie mogę tak po prostu, żeby tak było to samo. Nie dałbym rady, dlatego małe zmiany się szykują. Jedni będą zadowoleni, inni nie. Ale tak już jest, niestety. Yy, zestawik głośno mówiący. Yy, to po pierwsze, a po drugie muzyczka, audiobuczki, no, w ciągniczku, traktorku. To jest ostatni moment na herbicydy. U mnie ta pszenica zaczyna się krzewić, terminowo siana, ale no tak jest ciepło. Trochę za głęboko poszła tutaj. Albo tak, o, ta trochę lepiej. No ale tak jak mówię, jest, e, zaczyna się powoli krzewić, więc e, no trzeba lecieć. Zobaczcie na te duże rzepaki też pozostawały. E, no ale tutaj jeżeli chodzi o herbicydy, to, to myślę, że będzie ok. Nie będę raczej czekał. Myślę, że z tych na największych coś jakieś kropelki zostały, ale te małe powinny być już suche chyba. Dobra, nie ma czasu. Muszę dzisiaj tą pszenicę skończyć, fajna pogoda. Wykorzystuję pogodę, w nocy ma być bodajże nawet dwanaście stopni dzisiaj, więc piękna sprawa, pszenica się krzewi. Do opryskiwacza Quelex Complex Pack z Cortevy mamy cztery substancje. Podstawowe chwasty jednoliścienne, czyli miotła, dwuliścienne, cały komplecik, rzepak, przytulia, jakieś tam chabry.
Natomiast bardzo ważna informacja, przełamujemy tutaj tymi środkami odporność miotły zbożowej na herbicydy z grupy A L S, sulfonylomoczniki. Jeżeli ktoś często stosuje i ta miotła mu się mimo zabiegów cały czas na polu pojawia, to znaczy, że musi coś zmienić, wprowadzić nowe substancje. W tym przypadku tą odporność przełamujemy, miotła jest zwalczana. Ten typ, który jest odporny na A L S. A L S. Dobrze, A L S. Ale tego rzepaku tu jest. Ja. O, będzie co zwalczać. Dlatego taka łąka, bo ten rzepak tutaj zagęszcza. Jęczmień? No. Tak to właśnie jęczmień jary wymarza. No, tak jakby chciała, nie mógł. Taki jest delikatny, taki delikatny i co? Ach. No siema. Eee. I tak na całym polu. Takie place. Jeden. Drugi. To jest Quelex. A substancje dobrze znane. Diflufenikan, flufenacet, flufenacet. Natomiast tutaj florasulam i Arylex. No czyli, czyli ta, ta dobra nowa substancja z Cortevy. A tak to wygląda z poziomu aplikacji. Moje dzisiejsze poczynania. Bielanka. No i teraz koło domku kolejne pola. Mam tutaj do objechania jedno, drugie, trzecie. Tu mi automatycznie zapisuje środki. No i później będzie w programie jako wykonany zabieg na polu. No warunki pod zabiegi idealne. Słoneczko, ciepło, bezwietrznie. Pięknie. Tutaj naj... O, ale zrywny N J C B. Miałem mówić, że tu najgorzej. Jeden, drugi, trzeci, czwarty na polu, piąty, szósty, siódmy i transformator. Kurwa. Więcej się nie dało? Gdzie są moje pieniądze za słupy?
Stachu?
I za las?
Gdzie pieniądze są za las?
No gdzie?
Zobaczmy, co tu nowego na podwórku. No, zaczyna się to wyrysowywać trochę bardziej. Tutaj studzienka do osadzenia jedna po drodze do oczyszczalni. E, drobny kamyczek i w zasadzie kosteczka będzie wjeżdżać. Będzie tego placu, co? Powiem wam. Tutaj jeszcze taki gospodarczy jakiś budyneczek planujemy w bliżej nieokreślonym <laughs> miejscu. Znaczy gdzieś tutaj na pewno. Nie wiem, czy bliżej się przesuwać, czy trochę dalej. No ale będzie trochę, trochę miejsca na to, żeby traktorem zajechać. No właśnie, to jest myśl. Taka kostka jest niezniszczalna. Jak olej wleci, to można to chemią myć, a z tych sprzętów często coś tam kapnie. Więc okazuje się, że będę mógł sobie tu wjeżdża-, wjeżdżać z ciężkim sprzętem, nawet nawracać. Jeszcze nie widziałem, co tam w środku, ale jakieś zasłony się pojawiły. No powiem wam, że do mieszkania, do mieszkania coraz bardziej to się, to się nadaje. A tutaj deszczówka odprowadzona. No, dwie rynny, z tyłu jeszcze dwie. Do zbiorniczka tam przelew zrobiony jakiś. Pompa do wykorzystania woda z, z dachu, z rynien. A tu zostawione miejsce pod taras i na razie chyba tak podejrzewam zostanie do, do wiosny i później będziemy coś tu rzeźbić na wiosnę. No, no, no. Ładnie. Kanapa już czeka na rozpakowanie. Kurczę, fajnie to wszystko zaczyna wyglądać. Zasłonki zasłonkami, ale tu mnie interesuje najbardziej. Pokój. Biuro. Dobra, lampa została zmieniona. Za ciemno mi to było. Zmieniliśmy na większą lampkę. Zaraz zamknę sobie rolety. Zobaczymy, zobaczymy jak to daje. Wszystko z telefoniku. Pięknie. Znaczy, nie musi być sterowane z telefonu. Natomiast każdą rzecz, roletę, światło, kontakty możemy sobie sterować. Czyli włączyć, wyłączyć i, no i takie kombinacje alpejskie. Eee, więc mamy wybór. Dobra. Ach, dawno się nie robiło. Co? Albo wy nie oglądaliście. Co my tu mamy?
Drobne roboty, nic szczególnego, trochę wapienka podrzucić z cukrowni defekacyjnego wysypanego, spryzmować. Natomiast u mnie dzisiaj sobota, ale taka sobota, kurczę, taki mam jakby oddech. Rano wstaję i mam takie poczucie, że od wielu miesięcy pierwsza taka sobota, że wstaję i sobie myślę, na spokojnie Grzesiek, na spokojnie. Pszenica praktycznie zakończona, ewentualnie jakieś mikro, rzepak zakończony, kukurydza czeka jeszcze w polu, dosycha, fajna pogoda, buraki jeszcze w polu, odbiór dopiero tam szóstego listopada albo już zaraz. Trochę remontów w maszynach, ale to takie remonciki, że wiecie, co się odwlecze, to nie uciecze. I tak dzisiaj wstaję na spokojnie, bez stresiku, podgarnę sobie wapienko, pokręcę się po gospodarstwie, zaraz na budowę na chwilę podjadę, jakieś tam rzeczy jeszcze szukać, jakieś studzienki. Spokój, spokój. Spokojnie na tej wsi się żyje. No, prosta sprawa. A macie jakiś mądry sposób na to, żeby wypoziomować sobie łyżkę, tak żeby ona leżała idealnie na równo? Bo tak za każdym razem się wychylam, patrzę z boku i to chyba nie jest mądry sposób. Ale działa. I wybaczcie, że jeszcze prezentacji nie ma. A ja będę, was do, będę miał do was pytanko, bo rozkręcałem ostatnio tą nawigację i tak stoi to rozgrzebane. Oczywiście. Pytanko do was. Nie ma takich modułów w środku. Może wy macie jakieś dojścia do jakichś używanych takich części, bo podejrzewam, że takie serwisowe będą się ceniły bardzo dużo. Może nawet lepiej by było jakąś osobną antenę już dokupić. Pod to, żeby chodziło mi tutaj R T K. Także próbuję rozkminić ten temat. Gdybyście mieli jakieś podpowiedzi, to będę bardzo wdzięczny, bo fajnie przy tym sprzęcie już w polu, żeby można ruszyć z automatycznym prowadzeniem, a nie się tam bujać na lewo i na prawo i jakieś nakładki robić. Ej, dzieciaki, gdzie idziecie?
Misie pysie. Dobra, to, to może załadujecie mi trochę kamienia, kostki Merlo. Kto, kto wsiada do Merlo i jedzie i ładuje kostkę?
Ja. Ja. Ty? Ja też.
Nie no, ja nie mogę. Ja nie mam uprawnień. To wy musicie. Ja uprawnień nie mam. Ej, znacie się na żartach? Nie, dobra, niech stoi. Nie ma co nawet zaglądać. Wy jeszcze trochę za mali jesteście. A ja jestem duży, ale uprawnień nie mam. Ojej, ciekawe, jak to będzie. Ciekawe, co z tego będzie, z tej kosteczki. Czy lepsza taka cięta? Gładka? Czy nie? Teraz już za późno. Montujemy to, co jest. Zmiany nie będzie. Nie planujemy. To dobry pomysł? Nie. No bardzo dobry. Czekaj, Liwia, pomogę ci. Patrz, jak teraz zeskoczy. Patrz na to, patrz, jaki skok zrobi. Patrz. Patrz na niego. Patrz na niego, jaki skok zrobi, no. No.
Ja też.
No, próbuj.
Tak.
O, pięknie skoczyłaś. Dobra, chodźcie. Chodźcie, dzieci, ze mną.
Nie.
Gdzie? Tam, gdzie ja powiem. Ja znam drogę.
Tam za domu?
Tam do domu znam drogę. A ty znasz drogę do domu? Jęczmień to jest jęczmień. To jest... To jest cudowna roślina, no. No chęć życia niesamowita. To jest właśnie jęczmień. Worek na liście targają.